Minecraft, ale muszę pomalować cały świat! Kurde, mam tylko takie malutkie pole! Ale za każdym razem jak zniszczę jakiś bloczek, to kolor się rozprzestrzenia! I teraz już mamy trochę więcej miejsca i możemy tak coraz bardziej rozprzestrzeniać nasze pole! Kurde, ale samą łapką to będzie trwało przecież miliony lat! Muszę iść po drewno tam! Dobra, tutaj jeszcze troszkę kawałeczek, dosłownie. Zaraz, czy mogę tutaj to zniszczyć? I... Ej! Co się stało? No tak, przecież ja tego nie mogę zniszczyć! Jak ja mam teraz zdobyć drewno? O, może tam jak się spali, to wypadnie. Dobra, idziemy tam. O, tam są patyki z drzewa. O, i tam jest drewno. Dobra, lecimy tam szybko. Jeszcze troszkę. Gdzie te patyki były? Tutaj. Mam patyczki. Jeszcze drewno tylko. Kurde, no muszę jeszcze podejść. Dobra, mam drewno, mam drewno. Możemy zrobić crafting. Stawiamy crafting i robimy łopatę i będziemy teraz dużo szybciej zasuwać z kolorowaniem. Teraz wystarczy tylko, że dotknę i od razu bloki się zmieniają. Nie muszę nic niszczyć. To działa jak pędzel jakiś. No i tak to można malować normalnie. Pyk, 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 pyk. No co? Dalej nie pomalowałem nawet jednego procenta świata, przecież to nie ma sensu. Ale zapomniałem wam powiedzieć, że za każdego suba pomalujecie jeden procent mapy, bo inaczej nie damy rady. O kurde, co jest? Nawet bloki pod wodą się zamieniły. Dobra, no i w takim tempie to możemy to pomalować wszystko. Tylko żeby nikt teraz nie zaczął lajkować, bo lajkowanie zmniejsza te pole. No nie, halo, co się dzieje? Wszystko znika.